W ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat dokonano licznych kradzieży w obiektach sakralnych. Czynnikiem determinującym działania sprawców są przede wszystkim ceny, jakie osiągają zabytkowe przedmioty na aukcjach. Dlatego też ważnym elementem chroniącym dzieła sztuki przed kradzieżą i dewastacją są działania prewencyjne policji, którym była poświęcona dzisiejsza toruńska konferencja.
Decyzją komendanta głównego postanowiliśmy zorganizować wystawę objazdową, która będzie pokazywała, co policja odzyskała ze skradzionych dzieł sztuki sakralnej oraz z obiektów muzealnych i prywatnych kolekcji. Wystawę, którą dzisiaj zaprezentowaliśmy, jest to część wystawy. Cała wystawa będzie składała się z około 35 plansz. Pierwsza konferencja odbyła się na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. Następna konferencja była na Uniwersytecie Rzeszowskim w Iwoniczu, w filii w Iwoniczu. Obecnie za 2 tygodnie wyjeżdżamy do Kijowa i do Lwowa. Na początku listopada prezentacja wystawy w salonach Ambasady Polskiej w Paryżu, połączona z konferencją, z Interpolem i z żandarmerią francuską. W przyszłym roku wystawa już w pełnej okazałości zostanie zaprezentowana w Brukseli podczas prezydencji Polski w Unii Europejskiej.
Przygotowując tą wystawę Policja w ochronie dziedzictwa narodowego, staraliśmy się pokazać różne elementy problematyki przestępczości kierowanej przeciwko dziedzictwu kulturowemu, czy jakbyśmy powiedzieli dawnym językiem przeciwko dobrom kultury, czy aktualnym przeciwko zabytkom. W naszych działaniach sięgamy do zdarzeń sprzed wielu, wielu lat. Takie przykłady są podane na tych tablicach. Między innymi, no niech o tym świadczy przykład relikwiarza z Zuzeli, rodzinnej parafii kardynała prymasa tysiąclecia kardynała Stefana Wyszyńskiego. Relikwiarz ten wystawiony w jednym z warszawskich domów aukcyjnych został odzyskany przez nas po 28 latach. Chciałbym też zwrócić uwagę, że ten materiał przedstawia również przykłady dotyczące odzyskiwania na terenie Polski, ale również na terenie innych krajów europejskich, jak na przykład Niemiec, Holandii, Anglii, Austrii. Przedmiot, skradzione dzieło sztuki, dobro kultury jest tyle warte, ile zapłaci po prostu rynek międzynarodowy czy rynek krajowy. To znaczy, za ile zostanie kupione na tym rynku oficjalnym lub czy nieoficjalnym. Przykłady odzyskanego w latach 90. obrazu Matki Boskiej w Mistycznym Ogrodzie z Gościeszyna w dawnym województwie bydgoskim, teraz w województwie kujawsko-pomorskim, to podawano wtedy w tamtym okresie tą wycenę rzędu 5 milionów dolarów. Obraz, zdjęcie krzyża w Bieczu również dwa rzędu kilku milionów dolarów. Ale nie tylko te wielomilionowe dolarowe skradzione przedmioty nas interesują, również inne.
Zabytki są najważniejszą wartością każdego narodu, są dobrem publicznym, dlatego tak ważna jest ich ochrona oraz ograniczenie skali tego typu przestępczości, a także odzyskanie skradzionych dzieł sztuki.
Komenda Wojewódzka Policji w Bydgoszczy zaprasza do oglądania programu Raport TV, a w nim codzienna praca policji, oficjalne uroczystości, wydarzenia kulturalne i społeczne. Ponadto szkolenia i doskonalenie zawodowe, filmy operacyjne i z monitoringu miejskiego, a także prewencja i profilaktyka. Oglądaj nas, słuchaj i czytaj. Bądź na bieżąco.